Wiktor, bardzo, bardzo ciężkie spotkanie. Wydaje się, że no w pierwszej połowie przewaga nie podlega dyskusji, jeszcze udokumentowana trafienie Mikołaja Kwietniewskiego. Jednak po zmianie stron coś chyba się zepsuło, szybko tracicie bramkę. Czy można to zwalić na troszkę brak koncentracji?
Nie, uważam, że przede wszystkim zgadzam się z tym, co powiedziałeś w pierwszej części, że pierwsza połowa pod pełną taką naszą kontrolą i dominacją. Myślę, że też wynik mógłby być 2-3-0 do przerwy, no bo tak naprawdę kreowaliśmy my tę sytuację, powinien być, uważam, rzut karny zdecydowanie podyktowany dla nas jeszcze w pierwszej połowie, no i podobno bramka właśnie Rafała też była zdobyta prawidłowo, więc myślę, że to też dałoby nam jeszcze większy komfort grania, no ale skończyło się 1-0, no i w drugiej połowie właśnie gdzieś tam uczulaliśmy się w szatni na to, żeby być skoncentrowanym, żeby po prostu grać swoje, ale też pamiętać o tym, że chcemy to 0 z tyłu trzymać, ale no wkradło się pewna taka dekoncentracja, jeden moment i niestety straciliśmy tą bramkę, ale no uważam, że summa summarum po prostu cieszy to, że potrafiliśmy potem strzelić jeszcze jedną bramkę i też ten mecz kontrolować w miarę do końca. Chociaż było nerwowo, no nie ukrywam, że na pewno końcówka była bardzo nerwowa i gdzieś tam rywal tak naprawdę zagrażał najbardziej ze stałych fragmentów gry i ten mecz tak naprawdę toczył się pod tym względem, ta druga połowa szczególnie. Ale no myślę, że najbardziej cieszy to, że ten tydzień taki ważny, no bo było kilka meczy, kończymy po prostu kolejnym zwycięstwem i to jest, myślę, najważniejsze i takie mecze po prostu musimy wygrywać.
Jeszcze co do samego spotkania, zawodnik rywali w 54 minucie dostaje czerwoną kartkę i no wydawałoby się, że powinno być łatwiej. Patrząc z boku szczerze, obraz gry nieco się zmienił, rywale nacierali i wcale nie było tak łatwo. Jak ty to ocenisz z boiska?
Tak, no uważam, że miało być, teoretycznie powinno być właśnie w drugą stronę, bo jednak graliśmy w przewadze, ale troszeczkę ten mecz wymknął nam się spod kontroli pod tym kątem, że po prostu dawaliśmy, robiliśmy, prowokowaliśmy sami dość głupie faule z przodu i przeciwnik po prostu stawiał piłkę, ustawiał i przesuwał się całą drużyną w nasze pole karne i musieliśmy bronić i ten mecz przez to zrobił się taki szarpany, że tak powiem. Ale no myślę, że dzięki dobrym interwencjom właśnie, szczególnie chłopaków tutaj z obrony i dzięki Martinowi ten przeciwnik nie zdołał już strzelić kolejne bramki i gdzieś tam po prostu do końca dociągnęliśmy ten mecz. I tak jak mówię, no takie mecze w tej lidze też się zdarzą, że po prostu będziemy musieli te mecze przepychać, szczególnie przy takim natłoku meczy, który był w tym tygodniu, gdzie tych meczy było więcej. Więc myślę, że chwała dla nas i bardzo dobra robota i fajna praca po prostu całej drużyny i fajnie, że przywozimy stąd 3 punkty.
Dziękujemy za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Powodzenia.